jedenastego sierpnia to data tragiczna w historii Polski. osiemdziesiąt osiem lat temu padł ludobójczy, okrutny rozkaz Nikołaja Jeżowa, szefa N K W D. Rozkaz numer zero zero czterysta osiemdziesiąt pięć. To rozkaz wzywający do operacji polskiej, a de facto antypolskiej N K W D, sowieckiego ludobójstwa, zapomnianego i tego ludobójstwa, o którym, szanowni państwo, nie można było ani uczyć się w czasach P R L u, ale i niestety w trzeciej Rzeczypospolitej wciąż mało osób o tym pamięta. A to było systemowe wyniszczanie Polaków w dawnym Związku Sowieckim. Pamiętamy dzisiaj o Polakach, nie tylko tych obywatelach drugiej Rzeczypospolitej, którzy zostali zamordowani na Kresach, ale również o obywatelach Związku Sowieckiego, ale narodowości polskiej, Polakach, którzy dbali o swoją tradycję, o swoją wiarę, którzy nie dali się sowietyzować i w latach trzydziestych padli ofiarą tego okrutnego ludobójstwa. Dzisiaj jako Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć jesteśmy tutaj na warszawskim Muranowie, aby złożyć wiązankę kwiatów podczas uroczystości organizowanej przez I P N. Tutaj, w tym jakże symbolicznym miejscu, przy pomniku poległym i pomordowanym na wschodzie. jedenastego sierpnia, ta data powinna trafić do świadomości Polaków. Pamiętamy.